CSR, dla kogo, dlaczego i z czym to się je? Wracamy do naszej debaty. Szczepan Szłapka, witam ponownie i wracamy do kwestii, którą poruszyliśmy tuż przed przerwą, czyli edukacja i uświadamianie ludzi na temat tego, czym CSR jest i jaki zysk może dla nas przynieść. Właśnie, jak to jest z tą edukacją? Czy coraz więcej osób wie o CSR i czy coraz więcej osób wie, że to może być korzystne?
Rzeczywiście możemy zaobserwować bardzo pozytywny trend. On postępuje powoli niestety, ale widzimy też, że społeczeństwo powoli edukuje się w tym zakresie i to ma też to bardzo duże znaczenie dla przedsiębiorców, którzy jeszcze pamiętam kilka lat temu, jak przygotowywaliśmy argumenty, żeby przekonać przedsiębiorców do tego, żeby warto się społecznie angażować, oni nam odpowiadali, no dobrze, ale badania pokazują, że konsument nie zwraca uwagi przy zakupach na to, czy produkt jest wyprodukowany przez firmę, która jest społecznie odpowiedzialna. I to się zmienia. Najlepszym dowodem na to są wyniki naszej sondy, którą przeprowadzamy w ramach naszego projektu na stronie internetowej, gdzie obecnie zadaliśmy właśnie takie pytanie, czy dokonując decyzji konsumenckich kierują się Państwo faktem, że firma jest społecznie odpowiedzialna? Sprawdzałam dzisiaj 100% odpowiedzi na tak.
No to jest specyficzna grupa. Znaczy, w badaniach takich reprezentatywnych dla całego społeczeństwa mamy dzisiaj mniej więcej takie wyniki, że 1/4 konsumentów zwraca uwagę nie tyle na produkty czy usługi produkowane przez firmy społecznie odpowiedzialne, co oczekuje pewnych konkretnych cech, jak na przykład ekologiczności produktu, tak? Czyli liczenia się po prostu 1/4, ale to jest średnia społeczna. Natomiast w pokoleniu do 24 roku życia już 1/3, czyli z 25 rośnie do 33.
CSR, bo wiele osób myśli tak, że skupię się na swoim biznesie, skupię się na prowadzeniu swojej firmy, a CSR i to wszystko zostawię jakby na boku. Czy jest możliwość osiągnięcia pełnego sukcesu biznesowego, jeżeli nie będziemy inwestowali na przykład w swoich pracowników? Czy sam dobry pomysł i dobre prowadzenie biznesu może wystarczyć?
Jestem głęboko przekonana, że nie. Nie działamy w próżni. Generalnie firma to ja, szef tej firmy, zarząd, ale także to przede wszystkim pracownicy. Wydaje mi się, że w coraz większym stopniu zwraca się uwagę na zasoby ludzkie. W związku z tym też następuje taka zmiana w podejściu do pracownika. Nie jest to takie przedmiotowe bardzo podejście, ale generalnie zależy firmom na tym, żeby pracownik czuł się w firmie dobrze, żeby miał warunki pracy adekwatne do tego, jakie ma oczekiwania.
System premiowy również jest nakierowany na to, żeby stwarzał pracownikowi możliwości realizacji zadań w najlepszym stopniu dla firmy. Komunikacja z pracownikiem osiąga zupełnie inny poziom niż 20 lat wcześniej, tak? Inny system zarządzania generalnie przyjęto. Mówimy coraz częściej o zarządzaniu ludźmi, zarządzaniu personelem. Bez tego żadna poważna firma nie może funkcjonować i istnieć na rynku. Szczególnie chciałabym położyć nacisk na komunikację z pracownikami. Odchodzi się od tego trybu nakazowo-rozdzielczego, bardzo popularnego w mniejszych firmach. Większej aktywności oczekuje się od pracownika w sferze takiej konsultacyjnej, doradczej. Pracownik to nie jest tylko siła robocza, tak? To jest wartość firmy, to są aktywa firmy tak naprawdę. Stąd konieczność inwestowania w ludzi w mojej ocenie ma szczególne znaczenie dla rozwoju firmy. Pracownik jest wartością firmy, jest jej aktywem.
Mam tutaj wrażenie, że powiem tak wprost, że Ameryki nie odkrywamy. Dlaczego w takim razie na naszym rynku ciągle są osoby, przedsiębiorcy, których trzeba do tego przekonywać, że pracownika nie można traktować, tak jak pani powiedziała, tylko jako taniej siły, tanie, nie tanie siły roboczej? Skąd ten opór właśnie w pracodawcach?
Czy ja mogę <laughs> powiedzieć jedną, że chyba ważne uzupełnienie w ogóle. Mianowicie większość pracodawców rozumie, tak, że pracownicy to zasób firmy i dopóki ci pracownicy po prostu w tym wyrażaniu swoich opinii, które jest możliwe w ogóle coraz częściej, są zgodni z pracodawcą, to wszystko jest okej. Problem <laughs> pojawia się wtedy, kiedy po prostu nagle pracownicy mają odmienne opinie. Kiedy po prostu zaczynają w ogóle dopytywać o zysk firmy i o możliwość partycypacji na przykład większy w tym zysku lub też o warunki pracy, czy nie mogły być inne, czy pracodawca na to stać. Tu jest problem. To jest rzeczywiście bariera mentalna, bardzo trudna do pokonania.
No właśnie, bo chyba niewielu pracodawców w takiej sytuacji zdecydowałoby się na dialog z pracownikami, taki otwarty, partnerski.
No, trzeba powiedzieć tak, że zdecydowana większość pracodawców się nie decyduje na ten dialog jeszcze wciąż nie rozumie wartości takiego dialogu, nie rozumie też, że no, dialog oznacza po prostu pewną równoprawność stron i że trzeba po prostu wyjść naprzeciwko. Jest oczywiście w tym wszystkim jedno też wielkie zagrożenie, które pracodawcy czują, a którego nie potrafią jakby przekazać pracownikom, mianowicie no, czują, że być może te roszczenia czy te oczekiwania wygórowane pracowników mogą narazić w ogóle na szwank jedną z najważniejszych w ogóle racji istnienia firmy, czyli to, że jest ona nastawiona na zysk. Więc CSR akurat jest tą koncepcją, która zakłada, że wszystkie te działania na rzecz pracowników, społeczeństwa, dostawców, klientów, no nie mogą po prostu doprowadzić do ruiny firmy, bo wtedy po prostu to przestaje mieć sens.
No ten przykład dobrej współpracy z pracownikami będzie płynął od podmiotów, które uczestniczą w Wielkopolskim Klubie CSR. Chciałem więc spytać, ile podmiotów dotychczas udało się zebrać w tym klubie i jaki jest plan działań? Czy to są jakieś regularne spotkania, spotkania co jakiś czas i czemu będą poświęcane właśnie takie spotkania?
Chętnie odpowiem. Gospodarzem spotkań jest nasz partner merytoryczny, natomiast kolejne informacje o kolejnych spotkaniach comiesięcznych pojawiają się na stronie internetowej. Zatem zapraszam również na stronę, tam znajdziecie Państwo wiele informacji praktycznych, czyli czym jest CSR, właśnie wspomniana sonda, ale też prezentujemy wyniki badań. Prezentujemy informacje na temat możliwości skontaktowania się, zadania indywidualnych pytań, bo każda firma ma swoją specyfikę, zatem jesteśmy do Państwa dyspozycji cały zespół projektowy. Chcielibyśmy zwrócić Państwa uwagę na to, że my wszyscy razem uczymy się nowego stylu prowadzenia biznesu. Zauważcie Państwo, że przechodzimy od gospodarki i to właśnie, o czym wspomnieli moi przedmówcy, zmienia nam się na naszych oczach mentalność. Jeżeli spojrzymy na demografię, to młode pokolenie przedsiębiorców jest jakby drugim pokoleniem, które wchodzi do biznesu. <clears throat> Większość firm bazuje na kadrze, która rozpoczynała swoje biznesy w poprzedniej gospodarce, tak, w poprzednim systemie. Zatem pewna logika działania może nie jest obrazem złej woli czy dowodem złej woli, tylko pewne przyzwyczajenia, pewne naleciałości, powiedziałam. My się dopiero uczymy zarządzania zmianą, my się uczymy podejmowania decyzji w warunkach niepewności. My zaczynamy po raz pierwszy, mamy kryzys długotrwały, tak, drugie dno podobno przed nami, czy druga fala spowolnienia podobno przed nami, żeby nie... To wszystko sprawia, że nasze działania muszą zacząć funkcjonować, czy nasza logika powinna zacząć funkcjonować już nie tylko na zasadzie rozwiązywania pytań, czy kupimy od tego dostawcy, czy od innego, ale właśnie chodzi o zmianę logiki myślenia.
To może świetnie posłużyć za podsumowanie.
Dlatego
Ja tylko pozwolę sobie w Państwa imieniu zachęcić wszystkich, w których zrodzi się to ziarenko CSR, zaprosić w imieniu Wielkopolskiego Klubu CSR do poszukiwania pomocy. Państwu bardzo dziękuję za dzisiejszą rozmowę. Niestety musimy już kończyć. Przypomnę, że Państwa i moimi gośćmi dzisiaj byli Karina Plejer, Wioletta Wysota-Wawrzyniak, Anna Fedorczuk oraz Zbigniew Gajewski. Jeszcze raz serdecznie Państwu dziękuję za wizytę w naszym studiu i za debatę, a Państwa zachęcamy do tego, by być społecznie odpowiedzialnymi. Dziękuję, do zobaczenia.